Jadę ciągle remontowaną Aleją Niepodległości w Częstochowie. Oczywiście prowadzone tutaj ciągle prace, a więc te słupki stojące na drodze, jak widzimy, wyłączona sygnalizacja świetlna, brak wyznaczonych pasów ruchu. To wszystko powoduje, że wymusza jak gdyby na mnie zachowanie tej szczególnej ostrożności poruszając się tą drogą. Dodatkowo pojazdy tutaj ekip pracujących na drodze ograniczają nam widoczność. Nie mamy należytej widoczności na jeżdżące pojazdy przechodzących pieszych, tak jak tutaj chociażby za chwilę. Natomiast pojechaliśmy na Aleję Niepodległości, aby zobaczyć, czy jeżdżą już tutaj tramwaje. Jeżdżą. Widzisz? Leci tramwaj.
Nie wiem, dobrze. Tak jak w Katowicach.